Par.
Ale pizga. Zimno jest mega. Goedemorgen. Goedemorgen.
Jest pizza, hat.
Co robicie? Czemu macie kamerę?
Bo to jest stream.
Oho.
To jest transmisja na żywo.
Transmisja na żywo.
Teraz jestem na żywo.
Tak.
Tak.
Mogę coś pokazać.
Co?
Co pokazać?
Coś pokażę.
Ale coś...
Czekaj.
O ja pierdolę.
O nie, to może być...
Będzie performance jakiś stary.
Ale co? Nie, bo ja się boję, że to będzie banable coś.
Czekaj, pokażę.
Ale zimno.
Zimno jest, ale to mi nie obchodzi.
O kurwa. Kurwa, ktoś tu capoeirę trenuje. <laughs> Ej, dobre stary. Tylko nie wali mnie przy... O kurwa.
Ja już się przyzwyczaiłem do...
Ej, dobre, dobre.
Teraz musisz mi pieniądze dać o tym, jak będzie wyralić.
Dobra, odezwę się po streamie, pieniądze będą podawane.
Okej, tak. Dobra.
Ale piździ stary.